Dzień dobry Państwu. Jest nam niezmiernie miło, że jesteście z nami w ten prawie jesienny dzień. Pińczów kocha artystów i bardzo się cieszymy, że artyści są z nami i że artyści chcą do Pińczowa przyjeżdżać. Wspaniale się stało, że akurat w okrągłą rocznicę lokacji naszego miasta z inicjatywy pana burmistrza Włodzimierza Baduraka rozpoczął się drugi ogólnopolski plener malarski Śladami Krzysztofa Buckiego. I właśnie pięknie się stało, że właśnie Krzysztofa Buckiego jest, bo jest to artysta niezwykłej klasy, artysta, który de facto 40 lat temu miał swoją ostatnią wystawę w Opolu. I chcielibyśmy, aby w przyszłym roku, właśnie w tą okrągłą 40. rocznicę, Opole mogło też przyjechać do nas i te związki pomiędzy tymi miastami można było jeszcze raz podgrzać. Witam pana Andrzeja Kozerę, który jest komisarzem pleneru i który się sporo napracował, abyśmy się mogli spotkać i przez te kilka dni w Pińczowie wspólnie tworzyć. Witam panią doktor Sylwię Caban, Jest mi niezmiernie miło, bo pani Sylwia Caban była też na ubiegłorocznym plenerze malarskim Pińczowskie Klimaty i cieszymy się, że wracasz do nas, Sylwio. Dziękujemy.
Dziękuję.
Ja oddaję głos panu burmistrzowi, ale jeszcze powiem, że z tyłu tutaj za nami jest no jedyny, jaki znaleźliśmy obraz Krzysztofa Buckiego, który znajduje się w zbiorach Muzeum Regionalnego w Pińczowie. I w tym miejscu bardzo dziękujemy pani dyrektor Justynie Dziadek za wypożyczenie tego obrazu na dzisiejszą wystawę. Także jest to takie miłe odniesienie do tego, co się przez ten cały tydzień tutaj w Pińczowie działo, a co się działo, to ja już zaraz oddaję głos naszym gościom i panu burmistrzowi.
Ja może przed panem burmistrzem powiem parę słów.
Bardzo proszę.
<laughs> Przede wszystkim właśnie bardzo, bardzo dziękuję w imieniu artystów panu burmistrzowi, że zechciał po raz kolejny, bo to nie tylko jest ten drugi plener, ale jest wspaniała współpraca cały czas z Centrum Kultury, z kulturą. Pan burmistrz jest po prostu nieocenionym człowiekiem, który podejmuje tego typu działania.
Pięknie. Dziękuję bardzo. Ja właśnie też chciałem podziękować wszystkim za ten dzisiejszy wieczór, kolejny udany plener malarski w Pińczowie. To dzięki, myślę, że Andrzejowi. Andrzej, chodź tu się pokaż bliżej mnie, bo Andrzej poprosił mnie o to, żeby jednak w tym roku, mimo takiego trudnego czasu, czyli tej wszędobylskiej pandemii, jednak Pińczów się otworzył na artystów. Ja dziękuję Państwu, że tak licznie do nas przyjechaliście. Miałem okazję wszystkich Państwa poznać, nawet tam mam więcej informacji o tym, skąd przyjechaliście, ale widać, że z całej Polski, także Pińczów kocha artystów, ale artyści kochają też Pińczów. Tego co wiem, mamy kolejnego prawie że już mieszkańca, tak? Pani doktor zakupiła, pani doktor Caban zakupiła, tak? Jakąś działkę. Mam nadzieję, że Pińczów będzie coraz więcej miał artystów, czyli takiej duszy artystycznej, bo wiemy, że tereny są piękne, krajobrazy, zabytki, malowniczo położone miasto. No i cóż, jeszcze raz Wam dziękuję, kłaniam się nisko i zapraszam na następne, myślę, że równie udane plenery, bo nawet Bóg o nas pamiętał i pogoda była tak świetna do dzisiejszego dnia, kiedy kończymy. I wydawało to się, że to było z wyniku mojego sknerstwa, ale Andrzej, ale widzisz, jednak ktoś tam u góry czuwał, żeby w tym zimnie nie trzeba było malować. Także dziękuję. Piękne obrazy. No, w ciągu tak krótkiego czasu tyle Państwo zrobiliście pracy dla promocji miasta. Dziękuję też pani dyrektor za włączenie się całemu, oczywiście PSCK. Jest tam gdzieś nasz kolega, artysta Pińczowski, także witamy również Paweł Kisielewski, który też jest zawsze tam i zawsze z tyłu, ale wiemy, jak pięknie to robi, pięknie maluje od serca te nasze krajobrazy głównie, tak, bo tu się jakby skupiał. Także jestem naprawdę zadowolony, bardzo mi miło i myślę, że zakończymy ten plener również pięknym wydawnictwem kolejnego. Pani to chyba się już z tym zajmie, tak, jako ten autor poplenerowego.
Tak, z miłą chęcią.
Także dziękuję bardzo. I brawa dla wszystkich jeszcze, brawa dla wszystkich Państwa.
Jeśli można, to ja się oczywiście dołączam do wszelkich podziękowań i tutaj dla pani i dyrektor, i dla pana burmistrza, i dla Andrzeja, i dla wszystkich artystów, którzy przyjechali w to niezwykłe miejsce. I chcę powiedzieć, że no, ten drugi plener <clears throat> Śladami Krzysztofa Buckiego łączy w sobie takie... On jest jakby wsparty na dwóch filarach. Z jednej strony na samej postaci Krzysztofa Buckiego, z drugiej strony na pejzażu, który jest tutaj w Pińczowie. I one, te dwa filary, dźwigają taką jedną wielką historię malarską. Z jednej strony wspaniałego malarza, z drugiej strony też malarza, który był tutaj i malował i zapisywał historię na swoich obrazach, historię samego Pińczowa i oczywiście nie tylko. Jako przedstawiciel nowej figuracji. O nim zresztą bardzo niewiele się mówi i wydaje się, że to jest taka osoba z drugiego szeregu, jak to mówią. Ale nie jest to do końca prawdą, ponieważ nawet bodajże 2 lata temu w Zachęcie była ogromna wystawa pod tytułem Co po nowej figuracji, również Krzysztofa Buckiego obrazy można było tam obejrzeć. A więc jakby my pod tym hasłem Krzysztof Bucki i pejzaż pińczowski no staraliśmy się wypowiedzieć we własnym zakresie, w temacie, w swoich własnych emocjach, w swoich własnych przeżyciach, nostalgiach, nerwach czy napięciach. Czas bardzo krótki, 5 dni, jak wiemy wszyscy, to jest no, szaleńcze tempo, gdzie myśli i wrażenia się zbijają wzajemnie i tak naprawdę te refleksje malarskie, myślę, że będą wyartykułowane jakby po plenerze, jestem tego praktycznie pewna. Natomiast chciałam powiedzieć, że te obrazy, które powstały, to i osoby, które były tutaj, mam wrażenie, że coś się zadziało nowego. Mianowicie, że zadzierzgnęły się jakieś szalone przyjaźnie i że rozpoczyna się jakaś nowa historia. Historia być może w przyszłości grupy, być może grupy, tak jak była szkoła Barbizon, być może grupy szkoły plenerowej, szkoły pejzażu, który będzie tutaj w Pińczowie i który będzie emanował, ta energia tej grupy być może będzie emanować i przyciągać innych twórców. Ja głęboko w to wierzę, bo nie wiem, mam takie odczucie, że my wszyscy twórcy i tutaj środowisko całe kultury jest jakby, my jesteśmy w jakiejś takiej niesamowitej symbiozie i coś się zadziało fajnego.
Bardzo się cieszymy, że taki pomysł.
Także ja mam Mam nadzieję, że to nie zniknie, że my będziemy się rozwijać jako grupa, być może powiększać, być może zmieniać jakby tematy wypowiedzi, ale że będziemy trwać, bo jest to szalenie ważne w dzisiejszych czasach, w których właściwie sztuka poszukuje nowych wypowiedzi, pyta się o to, czy stare było, czy stare jest słuszne, czy nowego jeszcze nie ma. I sądzę, jestem przekonana o tym, że powrót do natury, powrót do jedynej możliwej szkoły koloru, czyli do pejzażu, do tego, co nasze oczy widzą, jest jedynym możliwym źródłem na stworzenie nowej wypowiedzi twórczej. W ogóle, w całym kontekście malarstwa. Także uważam, że to nasze spotkanie to był jakby szalony krok dla nas wszystkich, ogromnie, ogromnie ważne zdarzenie. No i właśnie tylko pozostaje mi liczyć, że dzięki uprzejmości wszystkich Państwa jakby to będzie trwało, rozwijało się i znajdzie swoją kontynuację w przyszłości. Także ja bardzo osobiście ze swojej strony dziękuję. Ja mam nadzieję, że powstanie rzeczywiście katalog poplenerowy z no być może kilkoma wypowiedziami, tak abyśmy no, mieli taką platformę odbicia, porównania za rok bądź za dwa, co się zadziało w tym roku. Także dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Oczywiście popieram ten pomysł, bo Andrzej od dawna z panem Pawłem walczą i z panią dyrektor jakiś dom pracy twórczej. Myślę, że niedługo coś takiego w Pińczowie się znajdzie dla artystów. A ja chciałem jeszcze, no cóż, proszę państwa, nie dziękowaliśmy jeszcze komu? Sponsorom, tak? A mamy jak zawsze w Pińczowie też dobrych ludzi, mecenasów kultury i w tym roku znowu okazało się, że pan prezes Banku Spółdzielczego Jakub Madej też nas wsparł kwotą, brawa dla pana prezesa. I dołączył prezes ważnej firmy w Pińczowie, firmy transportowej Regesta SA, pan Rafał Kwiecień. Też dziękujemy za wsparcie. Dziękuję.
Ja życzę sobie, Pińczowowi, aby te wszystkie artystyczne intuicje dr Sylwii Caban się spełniły. To będzie naprawdę piękne i powtarzam, Pińczów kocha artystów i oczekuje artystów w Pińczowie. Dziękujemy za uczestnictwo i zapraszam wszystkie osoby, które uczestniczyły w plenerze. Mamy dla Państwa skromne podziękowanie.
No właśnie, skromne podziękowanie.
Zapraszam serdecznie.
Zaczniemy. A to obojętnie komu, tak? Bo to wszystko to samo. Albumy oczywiście promocyjne.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Zapraszam. Zapraszam. Skromne, ale nasze pińczowskie materiały promocyjne. Żebyście Panie poczytały i Państwo o naszym mieście. Historia Pińczowa, albumy. Proszę bardzo, dziękuję również. Dziękuję również. Dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście ciągle do Pińczowa. W zimę też. Zapraszamy. Zima jest też w Pińczowie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Andrzej jeszcze.
Niestety jednego uczestnika nie było.
Jeszcze Paweł, Paweł, Paweł. Panie Pawle, Paweł, Paweł, panie Pawle.
A teraz jeszcze, mili Państwo, prosiłbym Jarka. Panie Jarku, mamy niespodziankę.
No i
Tu jest powieszone trochę więcej. Ja mam jeszcze 7. Chciałbym, żeby to był też wybrał, które obrazy zostały.
Dla nas. Dwa czy jeden?
Dwa. Czyli ten już jest zaklepany.
Może być?
Bardzo może być. Liczyłam na to, że
Że to jest
Gdybyś nie powiedział, że a to coś tam pogramy, to bym nawet nie pomyślał, że
Pokażę, to są Norberta obrazy.
Artystycznie niewiele sobą reprezentuję, tekstowo natomiast no, coś w tych tekstach staram się zawrzeć. Więc zwróćcie uwagę bardziej na tekst, a mniej na moje umiejętności muzyczno-wokalne. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się, a jeśli płakać, to płacz. Niech to nie będzie kolejny dzień, w którym zabraknie nas.
Zapytaj mnie może o barwę błękitu, ja granat burzowy ci wskażę. Lecz jakie znaczenie ma kolor w mym życiu, ważne są wszak wasze twarze. I serca płomienne, i dusze jak z czyśćca, spowiedzią znów świętą bielone. I to, że masz, bracie, rachunek w trzech bankach, a w domu samochód i żonę. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się, a jeśli płakać, to płacz. Niech to nie będzie kolejny dzień, w którym zabraknie nas. Wiosna dziś przyszła, krokusem się śmieje w ogrodzie naszego szczęścia. Kolejny raz życie zagości nam w progach, ja będę je nosił na rękach. I tulił do serca, i gładził je czule, i śpiewał radości ty moja. I tak coraz bliżej do lata nam będzie, a lato słoneczkiem zawoła. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się, a jeśli płakać, to płacz. Niech to nie będzie kolejny dzień, w którym zabraknie nas. A później ta jesień i liście pożółkłe, w sadzie ostatnie jabłuszko. Malutki jeżyk do liści szepcze, będziecie moją poduszką. Dni coraz krótsze i bardziej płaczliwe, bociany klekotem żegnają. Nie płacz za nimi, mała córeczko, bo one zawsze wracają. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się, a jeśli płakać, to płacz. Niech to nie będzie kolejny dzień, w którym zabraknie nas. Kolejna zima swą szarą bielą, kolejna zima swą szarą bielą, wszystkie nam drogi zabieli. Trudno pamiętać zieloną wiosnę i barwę liści jesieni. Samochód pędzi, mijając zaspy, i w pas kłaniają się sosny. A im więcej słońca w sercach swych mamy, tym bliżej jest nam do wiosny.
Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się, a jeśli płakać, to płacz. Niech to nie będzie kolejny dzień, w którym zabraknie nas. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się. Jeśli chcesz śmiać się, to śmiej się. No i tyle. Słuchajcie, to teraz taki tekst, który powstał już bardzo dawno temu, ale taki bardzo aktualny. Tekst ten mówi o tym, jak wiele mamy wkoło, a jak w zasadzie gubimy się w tym wszystkim. To pusty dom, nie ma w nim świec. Dogasa w kuchni kaflowy piec. Na ścianie obraz wisi pożółkły, pod stołem kurzem pokryte buty. Zepsute drzwiczki od starej szafy, głucho stukając chcą nas przestraszyć. W łazience cieknie zepsuty kran, na korytarzu stłuczony dzban. A wokół kwiaty porozrzucane. Ten dom nie żyje, jest już cmentarzem. Od kiedy miłość uszła kominem, jeszcze gospodarz szukał jej z winem. Chodził po knajpach, przydrożnych barach, lecz jej nie było, już jej nie znalazł. To pusty dom, nie ma w nim świec.
Dogasa w kuchni kaflowy piec. Na ścianie obraz wisi pożółkły. Pod stołem kurzem pokryte buty. I tylko tyle, tyle zostało. Może to dużo, może to mało. Ten pusty dom bez ognia świec, dogasający kaflowy piec. Obraz na ścianie cały pożółkły i te skurzone, zniszczone buty. No i teraz, żeby tak smętnie nie kończyć, to na koniec tak troszkę bardziej dynamicznie. Boczny tor. Kiedy przyjaciel już ostatni cię zostawi i kiedy w szklance whisky dojrzysz drugie dno, wtedy zastanów się, zastanów się, co robisz, bo może życie twoje właśnie skręca w bok. Na boczny tor, boczny tor i na bocznicę. Boczny tor, boczny tor i szlak wie gdzie. Jeden jęk i wielki szloch i ja to słyszę, bo może jestem niedaleko, kto to wie. Spoglądasz w lustro, widzisz znowu jakąś twarz. Wyraz jej może trochę rozmazany jest, ale ten grymas przecież bardzo dobrze znasz. Ten układ ust i ten wszechobecny gest. Na boczny tor, boczny tor i na bocznicę. Boczny tor, boczny tor i szlak wie gdzie. Jeden jęk i wielki szloch i ja to słyszę, bo może jestem niedaleko, kto to wie. Wypiłeś znów za zdrowie tych, co nie na morzu i kręcisz się dookoła własnej osi. Jakby nie można było znowu Boga prosić o szczyptę prawdy, kilo szczęścia, łyk miłości. Na boczny tor, boczny tor i na bocznicę. Boczny tor, boczny tor i szlak wie gdzie. Jeden jęk i wielki szloch i ja to słyszę, bo może jestem niedaleko, kto to wie.
Na boczny tor, boczny tor i na bocznicę. Boczny tor, boczny tor i szlak wie gdzie. Jeden jęk i wielki szloch i ja to słyszę, bo może jestem niedaleko, kto to wie. Dziękuję.